Cześć, jestem Karina. Chciałabym Wam opowiedzieć o możliwości wyjazdu za granicę na wolontariat w ramach programu Erasmus plus. Jestem studentką i moja decyzja wyjazdu na wolontariat była nieprzypadkowa. Wyjechałam do szkoły polskiej w Rezekne na Łotwie z tego względu, że chciałabym w przyszłości zostać nauczycielką i chciałabym w przyszłości pracować z młodzieżą. Mój projekt trwał pół roku i podczas pobytu na Łotwie prowadziłam zajęcia, jak i byłam asystentką podczas prowadzonych zajęć. Uczestniczyłam w zajęciach pozalekcyjnych. W szkole w Rezekne, w której pełniłam swój wolontariat, jest szeroka gama kół zainteresowań. W tym samym czasie w Rezekne przebywało dwunastu innych wolontariuszy z różnych krajów Europy. Podczas pobytu na Łotwie poznałam wiele ciekawych osób. Spędzaliśmy razem bardzo dużo czasu wolnego. Jest to bardzo fajne doświadczenie. Przebywać z ludźmi z innych krajów, spędzać z nimi wolny czas i realizować wspólne działania. Podczas pobytu na Łotwie komunikowałam się w języku angielskim bądź języku rosyjskim, który miałam możliwość nauczenia się podczas pobytu na wolontariacie. Jeśli jesteś zainteresowany wyjazdem za granicę na wolontariat, skontaktuj się ze mną. Opowiem Ci, jak przygotować się do takiego wyjazdu oraz o możliwościach, jakie daje Ci program Erasmus plus.